Po, po, powrotu do zdrowia.
Tatu, życzę ci powrotu do zdrowia i powiedzę, jak się czujesz. Jak się czujesz.
Dobrze, dziękuję, dobrze się czuję.
No, no. Dawid sześć, już Dawid, już twój tata, twój tata już wkurzony jest. Sześć, ten głos. I powiedział dziękuję, dziękuję.
Nie jest mój tata.
Nie jest?
Nie, nie jest mój tata, nie jest mój tata wkurzony.
No dobra, no to.
Nie gadaj taki głupi.
No dobra, no dobra, no dobra, przymknę oko, przymknę oko.
Ta, tata usłyszał guzo, już wkurwiony.
No już wkurzony, no.
Nie, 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 nie wkurzony.
<laughs> I, za, i, za, i zaraz będzie, zaraz. Kończ!
<laughs> Dawid.
Tak będzie.
Dawid, Dawid, zrób tacie pranka.
Jeszcze.
Ej, słyszysz?
Co?
Uchyl jeszcze go.
Dobra, już wróciło.
Rysiek!
Wietrzyło się już.
Jak cię kocham.
Załóż te słuchawki.
No jestem już.
Zrób tacie pranka i, powie, i powiedz, ale oczywiście tego nie zrobisz. Powiedz, że dostajesz trzysta złotych i idziesz ogolić brwi. Po, ale to prank, nie zrobisz tego, tylko powiedz tacie, że dostajesz trzysta złotych i że idziesz brwi ogolić.
Tatu!
Dawaj, pranka zrób.
Dostałem donata na kwotę trzysta złotych, ktoś mi wysłał donata trzysta złotych i powiedział, że te trzysta złotych masz iść ogolić drzwi, za te trzysta złotych.
Niech se w dupę wsadzi, powiedz, i on ogoli sobie y, uszy.
Ale trzysta złotych jestem donatem.
Dobra, skończ!
No dobra.
No. Niech sobie ogoli.
Powiedz tak, i to prank, bro.
Sam chce.
To prank, to prank, it's a
<laughs>
No.
prank, bro!
Już mnie zaczynasz wkurzać?
<laughs>
Już?
<laughs>
Już się denerwuj się tam, nie denerwuj gdzieś po korytarzu.
No.
A ta, prima aprilis, skurwysynie! <laughs>